Dali mi banana.
Witajcie, tu Tomas, a to okazjonalnie i gramy w Operation Flashpoint razem z Szymem dziewięćdziesiąt osiem, czyli Stolcem Rulezem.
Owszem, owszem, ja to ja.
Są z nami boty, O'Sullivan i Bruton. I razem w czwórkę musimy obronić wioskę przed najazdami dzikich wrogów.
Affirmative.
Chińczyków.
No.
Dobra. Tym razem spróbujmy to załatwić po cicho. Po cichu.
Mhm.
Wcześniej próbowaliśmy, nie wyszło. Tak więc ja od razu idę na flankę lewą. Z moją pseudosnajpereczką.
Aha, to są krzoki. Zobaczymy, gdzie jest flanka. Tam jest flanka, jakby ktoś nie wiedział. A my idziemy przodem. Czy oni za mną idą? Za mną idą.
Tak. Ja takie... Ja akurat flankować lubię solo.
Ej, ale ty im dałeś ceasefire?
Tak. Tym razem tak.
Dobra.
Czekaj, ja tam się trochę rozejrzę najpierw. Jak tam wygląda sytuacja.
Rifleman, one hundred meters west.
Czekaj, muszę wejść na ten pagórek. Wtedy ogarnę. Widzę, widzę posterunek.
Nie, po prostu ich omińmy i zaatakujmy miasto.
Myśli?
Bezpośrednio, no. Idę za tobą w takim razie.
Rifleman, two hundred meters west.
Czekaj, spróbuję ogarnąć na mapie taktycznej. Tam jest ich dwóch. Jeden jest w posterunku, drugi idzie drogą. Myślę, że jeżeli uda nam się załatwić obu szybko, to powinno się udać. Tylko broń z tłumikiem, owc.
Czy jak się używa tłumika? Ja nie mam tłumika.
Jak to? Nie masz? Ja mam! Okej.
Ojej, oj, wyciągnąłem smawa i teraz mi będzie ładował go.
Dobra. Dobra, to wiesz co, to chyba jednak skorzystamy z swojej opcji, czyli omijamy ich.
Mhm. W sumie i tak go będzie trzeba zabić.
Follow me. Affirmative.
Ale spokojnie, to w swoim czasie.
Zalecałbym noktowizję.
Owszem, przyznaję, przyznaję. Na ziemię i się czołgać.
Po co czołgać? I tak nas rozwalą zaraz. Znaczy, z, tfu.
Support gunner, one hundred meters west.
Widzę już jednego.
Mam pozwolenie na strzał, czy mam wstrzymywać na razie?
Gdzie? Na razie proszę wstrzymać się.
Rifleman, one hundred meters northwest.
A, bo wam nie powiedzieliśmy. Ja jestem medem, on jest dowódcą, więc tak jakby przestrzegamy hierarchii w tej grze.
No właśnie. Tomasz musi mnie słuchać, albo go zastrzelę.
Czy, czy on jest w budynku? Tak, jeden, widzę jednego w budynku, jednego przy szopie. I to jest dwóch tylko w tutaj, a tam jest support gunner. Widzisz tego w oknie?
Widzę, widzę tam w oknie. Gdzie, gdzie, gdzie mniej więcej?
Yy, jak masz ten traktor, to nad traktorem to okno.
Rifleman, three hundred meters southwest.
Widzę.
To załatwisz go?
Czekaj, dalmierza użyję. sto dwa metry. No, myślę, że jestem w stanie to zrobić.
Ej, czekaj, bo czy mi to działa tak samo? Bo mi się wydawało, że mi tylko kąt wymierza. Nie no, stopnie tylko mi wymierza. Czemu mi nie wymierza?
Dobra.
trzysta metrów to jest.
trzysta metrów?
Dobra, ja jestem gotowy jakby co.
Um, tak. Strzelać ze mną. Okej. Okay. To ja spróbuję go zastrzelić i na trzy zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Contact! Support gunner, one hundred meters northwest.
O Jezu, ich tam jest więcej.
Reloading!
Oła, już dostałem w nogę.
Target, A T gunner, is eliminated.
Widzisz?
Dobra, tam się oni wykrwawiają.
Mądre te boty. Fokus, fokus idzie na meda.
Contact! Rifleman. Contact! A T gunner, two hundred meters west.
Lol, jakiś nieśmiertelny.
Contact! A T gunner, one hundred meters west.
Ej, czy oni nas od tyłu zachodzą?
Target, rifleman, is eliminated.
Nie, nie wydaje mi się.
Nie, jednemu się udało. Ej, dobra, ja się wykrwawiam w nogę.
Aj. Tyle kwestia amunicy w tym magazynku. I wykrwawiasz się, masz? No właśnie.
Już się wyleczyłem.
Okej.
Enter that position.
Zaatakować tamten budynek.
Ten budynek jest pusty.
Biegniemy przez pole.
Tak jest. Jeśli mogę smawa użyć, to chętnie strzelę w tamten budynek.
Ten, który oznaczyłem?
Mhm.
Nie polecam. Smaw może się przydać później.
No ale ja już go ładuję.
To nie w ten. Strzelisz sobie w inny.
No dobrze. Chwila. Numer jeden mamy tu. Numer dwa mamy tam. Ja idę na nich, a nie. Oni już tam idą, dobra. A ty już też tam jesteś.
Go, go, go!
Suppressive fire. Affirmative.
Wydałem rozkaz. Tam możesz strzelić smawem, jeżeli chcesz. Nawet chętnie na to popatrzę.
E, idą na tym wzgórzu. Ja nie będę tam strzelał smałem, bo tam jest za daleko.
Nie, nie trafisz?
No, mo- może zejść.
To chodź tutaj do mnie. Tutaj do tej szopy. Stąd może ci będzie łatwiej trafić.
Target, Rifleman, is eliminated.
Oni tam żyją?
No, siedzą w tym bunkrze. Znaczy z tymi barykadami.
Czekaj, o, ja widzę jednego główkę. Dostał, dostał raczej.
Dobra, reload.
Nie no, jeszcze kogoś mamy zabić. Ej, idą, idą, idą,
Wow!
Contact,
idą!
I widzę, widzę, widzę też.
Rifleman, one hundred meters, northwest.
O, coś wybuchło.
Mali wszyscy, czy oni tam kuleją?
Follow me. Affirmative.
Idę.
Dobra, ja idę do tego budynku najbliższego.
Dobrze. Um... Okej.
A, chciałeś uciec, mały.
Affirmative.
Idę oczyścić tamto, yy, tamto stanowisko przeciwlotnicze.
Contact. Rifleman, twenty-five meters, west.
Wow! Dobra, tego się nie spodziewałem. O, O'Sullivan dostał.
Reloading!
Co, Iwan? Mam nadzieję, że go uleczysz.
O, o.
Arm... Zaraz chyba jeep nadjedzie.
To ja podejdę bliżej. To musicie mnie osłaniać. Pyk. Pyk. Na razie nikogo nie ma, ale już chyba tą drogą będzie jechał, nie?
No.
To osłaniajcie mnie.
Ja jestem daleko. Ogarniam rejon działań. Jedzie jeep.
Z której?
No, yy, z tamtej strony, w którą jesteście odwróceni. Stamtąd, skąd myśmy przyleźli.
Widzę.
Jeep, two hundred meters, east.
Zalecam nie strzelać do momentu, w którym się pojawi, w którym będzie praktycznie pewne trafienie.
Ja pierwszy raz z nim strzelam, więc...
Reloading!
Cóż.
O.
Rifleman, one hundred meters east.
Nie było źle. Nie powiem.
Ale ktoś jeszcze strzelił.
Reloading.
Chyba bot strzelił wcześniej ode mnie, ale nie trafił.
Chyba. Tak czy inaczej potwierdzam zgon.
Mhm, stwierdzam zgon.
Gratuluję.
Nie, tam jeszcze jeden gościu kampi. Ej, ale teraz nas zaatakują z wielu stron.
Support gunner, one hundred meters northeast.
O, zaczyna się. Idą, idą, idą.
Biegnę do was.
No kurde, O'Sullivan mi wlazł.
Reloading.
Mam do was nieco ponad sto pięćdziesiąt metrów.
Target, rifle, contact, rifleman, two hundred, contact, A T gunner, one hundred meters east.
Schować się do budynku. I tam bronić.
Reloading. Rifleman, two hundred meters north. Rifleman, two hundred meters north.
<coughs> O ile można to nazwać budynkiem.
Target, rifleman is eliminated.
Nazwijmy to szopa.
Dobrze.
Contact, support gunner, one hundred meters north.
Jestem.
Się wykrwawia?
Follow me.
Nadchodzą od prawej strony.
Contact, rifleman, two hundred meters northeast.
Z góry. Schodzą, schodzą z góry.
Rifleman, three hundred meters northeast.
A, tam.
Contact, rifleman, two hundred meters northeast.
Wow.
Contact, rifleman, one hundred meters north.
Ja sprawdzę też inne.
Contact Rifleman, two hundred meters northeast.
Żeby oni nas nie zaszli z innych wzgórz też. A i są, idą, idą, idą.
Contact, support gunner, three hundred meters northwest.
O. Mamy jakieś wsparcie ogniowe?
Chyba nie.
Rifleman, two hundred meters northeast.
Oj, powitam ich smawem soczystym.
Reloading.
O ile zdążę przeładować. Osłaniajcie mnie, bo ja tam widzę, że po lewej też jest dużo ludzi.
Contact Rifleman, two hundred meters northeast.
Nie mamy żadnego...
Target Rifleman is eliminated.
Brak wsparcia ogniowego.
Contact, support gunner, two hundred meters west.
Jesteśmy zdani na siebie.
Target.
Target Rifleman is eliminated.
Dobra, dostało trzech. Oż ty, ej, ale oni już tu są.
Idą.
one hundred meters northeast.
Nie, do mnie strzelają nasi.
Target Rifleman is eliminated.
A nie, tu, byli, tu był wróg.
Słyszałem jakiegoś Japońca.
I to blisko.
Reloading.
No.
Ja się w zastraszająco szybkim tempie wykrwawiam. Więc osłaniajcie mnie.
Dobrze.
Ej, idzie tutaj, idzie tutaj. Widzę to przez tą mgłę.
Contact Rifleman, one hundred meters west.
Contact! Rifleman, one hundred meters northeast.
Gdzie oni są? Sprawdzam mapę taktyczną. Jest, jest na skrzyżowaniu jeden.
Ale on chyba się już wykrwawia.
Ale jeżeli go dobijemy, możliwe, że szybciej, no to przejdzie.
Chyba nie da się dobijać. Chyba no, nożem próbowałem i...
I... Ja, ja się nie potyczkowałem z pistoletu. Dostał i tyle.
Rifleman, twenty-five meters south.
Wow, tu jest. I udało nam się.
Ładnie.
<laughs> Cel dodatkowe. No cóż.
No trochę. <laughs> My, to nie nasz typ takie.
Tak się zdarza.
No nic, to będzie taka pojedyncza misja okazjonalnie, myślę. Może jeszcze kiedyś zrobimy z Operation Flashpointa okazjonalnie.
No, może nawet z tego jakaś fajna seryjka powstanie, bo to by było ciekawe, nie sądzisz?
Zobaczymy, jak będą chcieli ludzie, to wtedy. No więc dzięki.
Jakby co, ja przejmę na siebie odpowiedzialność za to, jeżeli Tomasz będzie zajęty czymś innym.
No spoko. Nie, w każdym razie dzięki za obejrzenie.
Tak.
Subskrybujcie, komentujcie i żegnają was oficerzy Thomas dwadzieścia siedem i Stolec Rules.
Put your thumbs up. Put your thumbs up. Yo. Żegnamy.
Do zobaczenia.